Zakładając, że tutaj był, za tymi tujami byłby azyl dla kotów i jeży, to mamy tam wejście przy y, ogrodzeniu Mokotowi, czyli trzeba było zrobić dojście z, z pokryte y, kostką Bauma. Ten obrzydliwy asfalt trzeba zerwać, nawet zachowując y, nawet te ścieżki, jakie tutaj są, y, nie zmieniając ich. Jeżeli tu jest te dziewięćdziesiąt procent, a kostka przecież będzie chłonęła wodę, więc nie będzie tutaj kałuży. Trzeba tylko po prostu zadbać o te alejki, żeby tutaj były jakieś żywopłoty, jakieś ławki, śmietniki. Niestety, tak jak widać, oświetlenie jest tutaj ze szpitala i z tego, z tego blokowiska Mokotowia. Jak widać, będziemy mieli tylko trzy latarnie, czyli tą, którą tu widać, tą, która jest przy bramie na, przy pralni i tam jest jeszcze w głębi przy tamtej bramie następna latarnia, czyli będziemy mieli trzy latarnie. No myślę, że, że dobrze by było, jakby te latarnie były ogrodowe, a nie takie, bo latarnia nie może oświetlać drzewa, tylko ma oświetlać nam przestrzeń, prawda? No, ta górka, tylko ją trzeba było ładnie o nią ładnie zadbać, wyciąć te wszystkie chaszcze. Jest jeszcze pięk-, są jeszcze raz, dwa, trzy, trzy, trzy piękne, strzeliste topole. Mm, patrzę, patrzę. Ach, jest ta moja śliwka. To jest moja śliwka. Uwielbiam tutaj takie granatowe, ciemnoczerwone mirabelki rosną. Wspaniałe śliwki. <laughs> Jeszcze pamiętam z dzieciństwa i to jeszcze stoi. <laughs> Tak więc miałoby to przyszłość, prawda, jeżeli byśmy wygrali, bo w tej chwili jest tylko otwarty od strony szpitala i żeby nam po prostu więcej nie szkodzili, myślę, że zostawiając te drzewa, które tutaj są i jeszcze dosadzając, można tutaj coś zrobić. Tamta brama to tutaj był parking, oni to wszystko nam zażwirowali. Tu nie ma już trawy przy tej bramy, bramie od strony Grażyny.
W zimie, jeżeli kto, ktoś chciałby korzystać z górki, no trzeba by było y, zrobić jakiś taki tor, żeby można było bezpiecznie zjeżdżać, tak samo, żeby tam nie było już tych rzepów, tej, gdziekolwiek się człowiek nie poruszy, to wszędzie wchodzi w rzepowisko. Trzeba było to naprawdę rekultywować, aby to naprawdę y, nabrało e, widoku <laughs> zieleni urządzonej. Mam nadzieję, że wszyscy się ze mną zgadzają.